Mam tu dziś dmuchawę. Jak to wyciągać, może nie będę pokazał. Schowek tu zdjąć, tam parę śruby. Tą osłonę tu może warto sobie zdjąć. Mm. Chcę w sumie tylko porównywać nową część z wami, a jo, orygin, <laughs> orygin, no, to, co było pierwsze zakładane. Co Hans Müller kiedyś w Rüsselsheimie zakładał. Jo. Klimaautomatik, bo to tu jeszcze wchodzi. Um, w sumie odpornik, ale taki bardziej regulowany, jo? P W M. Mm. A jak ma, nie mamy klimaautomatik, no tam jest inny odpornik. Nawet te napisy, ja mówię, to jest ten sam rozlew. Więc <laughs> chcecie oryginał, to to tu na pewno jest oryginał. Przy tej okazji można zaraz tu sobie w tą nagrzewnicę tam um, napryskać sobie albo takie coś, albo jak się lubi zapach e, wódki, to można sobie tam etanol e, w sumie wpryskać. Um, jo, bo to najskuteczniejszy sposób, żeby zabić te wszystkie tam wirusy, zapachy, bakterie, coś tam, coś tam. <laughs> Przy okazji, ale specjalnie, żeby to rozkręcać, no nie wiem. Chyba że mocno zagrzybione by było. No, ten nowy tam sobie już siedzi. Co myślałem, jakoś trzeba to zakończyć też ten filmik, bo w sumie chciałem tylko pokazać to no, tą nową część, jak to jakościowo wygląda, ale um, bo myślę, żeby to rozkręcać, to jest nudne w sumie i to w sumie raz, dwa też. Um, przy starym widać tylko mocno, że kolektor bła, mocno zużywany. No, to, no, to już grubo. <laughs> Kolektor prawie już nie ma. Wyszchurany mocno też. Ja wiadomo, czemu to też ciężko chodzi w tym. No ja. Mm. No ja, dobra. Nie ma za bardzo widać, nie? Ale jest, jest różnica. No, szczotki tam teraz nie widzę. Ale tak jak kolektor wygląda, to szczotki <laughs> też lepiej nie wyglądają. Dobra. Jo, to by było to. To do następnego.